Zwycięża Stolnowski Krzysztof Świdwin. Prosimy Szarmata Fabian, Karlewo, Łucza.
Do Świdwina przyjechało prawie 400 zawodników z ponad 60 klubów, więc jest to prawdziwe święto zapasów w dniu dzisiejszym w Polsce. Jest to też pierwsza eliminacja do Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, która jest najważniejszym turniejem w tej kategorii wiekowej, czyli kadetów i kadetek.
Blisko 400 zawodniczek i zawodników, to robi wrażenie. Zresztą widzimy te maty, jak się okazuje, za mało 4, bo mogłoby być i 5, ale walki są przede wszystkim niezwykle zacięte. Rozmawiałem z trenerami, są zadowoleni, że poziom tych pojedynków jest dosyć wysoki, a to biorąc pod uwagę, że właśnie w tej grupie wiekowej tworzą się bezpośrednio zaplecze. Może jeszcze nie na te igrzyska, ale kto wie, ja miałem 19 lat, jak startowałem już na Igrzyskach Olimpijskich, a to jest 17 lat, więc wszystko jest możliwe. Tego oczywiście Wam życzę, ale mówiąc jeszcze tak pod względem sportowym, rzeczywiście walki są bardzo zacięte, stoją na bardzo wysokim poziomie. To, co najważniejsze w każdej dyscyplinie, co jest solą, to są dużo akcji technicznych. To jest rzeczywiście coś, co może cieszyć oko. No cóż mogę powiedzieć, generalnie zachodniopomorskie jest bardzo mocne, jeżeli chodzi, zwłaszcza jeżeli chodzi o styl wolny, ale i Świdwin ma tutaj bardzo mocny wkład. W końcu wychowaliście olimpijczyka, prawda, są medaliści mistrzostw Polski, są zawodniczki i zawodnicy startowali na mistrzostwach Europy, świata, to znaczy, że ten poziom w waszym mieście jest dosyć wysoki. Rozmawiałem z panem burmistrzem, widać, że jest taki prosportowy, że rozumie potrzeby wasze. No to nie jest proste, ale wiemy, że właśnie w samorządach drzemią możliwości, które mogą doprowadzić do tego, żeby młodzież się wychowywała, żeby wyciągnąć ich z tego wirtualnego świata, z tych smartfonów, komputerów, po to tylko, żeby mogli rozsławiać sobie, nie powiedzieć, nie tylko swój klub, ale również i swoje miasto, a w rezultacie na koniec swój kraj.
Historia świdwińskich zapasów zaczęła się troszkę wcześniej niż 50-lecie. Jest to 55 lat. Pierwszym z założycieli, jakich był tutaj w zapasach, był zawodnik z Drawska i tam była dosyć mocna sekcja. Jednak mieli wypadek, na którym uległ zawodnik uszkodzeniu kręgosłupa, no i klub został zawieszony. W międzyczasie profesor Małecki z tej oto do szkoły, w tamtejszych czasach wicedyrektor szkoły, utworzyli cztery sekcje. Był to Technik Świdwin, ale zawierały sobie zapasy, lekkoatletykę, piłkę ręczną i ciężary. Ja pamiętam zapasy, bo przyszedłem tu w 78 roku, właśnie na takim samym turnieju, który się odbył w dwójce. Były właśnie eliminacje do Olimpiady Młodzieży i podszedł do mnie, pamiętam, to był 78 we wrześniu, pamiętam, podszedł do mnie profesor Małecki i zapytał się, gdzie idę do szkoły średniej. No ja powiedziałem, że idę do Morskiej, tam też szykowałem się, bo pochodzę w ogóle z klubu Viking Volley, którego serdecznie pozdrawiam, i zgodziłem się. Przyjechałem we wrześniu drugiego roku, jak to mówią, i od tego momentu było już dwóch trenerów. Był profesor Małecki, który prowadził dalej ciężary, i Grzegorz Włodyka. Grzegorz Włodyka to był człowiek, który nie miał nic wspólnego z zapasami. On się uczył zapasów, ale był naprawdę dla mnie był dobrym trenerem, który teoretycznie wiedział bardzo dużo. Może technicznie nie był tak przygotowany, ale to dzięki niemu wielu takich zawodników jak ja, Darek Wąsowicz, właśnie Kicior Wąsowicz, nie? Piasecki, przede mną jeszcze był Tadziu Żeromski, który był tutaj na hali, Naniewicz, no było tych zawodników, Zbyszek Hiszczyński, który do dziś żyje, mieszka w Koszalinie i powiem, że to była dosyć mocna ekipa, bo to była ekipa, która na tamte czasy zdobyła najwięcej medali dla zapasów świdwińskich. Bo jak można zobaczyć na tablicy w szkole, no to oni byli tymi promotorami tych zapasów takich już na poziomie ogólnopolskim i mistrzostw Polski. Następne lata to były lata nowego dyrektora, który nie za bardzo był przychylny do naszych zapasów. Tak jak ktoś kiedyś na forum napisał niedawno, że patrzyliśmy w niebo, czy będzie padać, bo trenowaliśmy na dworze. Były ciężkie czasy. Chodziliśmy z miejsca na miejsce, z pomieszczenia na pomieszczenie, ćwiczyliśmy na stadionach.
w parku świdwińskim. No i nastał ten czas, kiedy szkoła technikum zmieniła dyrektora. Nie będę wymieniał nazwiska, bo nie będę robił reklamy. I od tamtego momentu zapasy zaczęły się naprawdę bardzo, bardzo dobrze rozwijać. Ja byłem do 2007 roku, później pojechałem do klubu KIF Kolding w Danii. Tam się jak to mówią, spotkałem trochę z innym stylem w ogóle zapasów. Bo to był po pierwsze styl klasyczny, po drugie inne podejście były władz klubu, miejskich i rodziców do sportu. Można byłoby powiedzieć, że tam sport opierał się fundamentalnie praktycznie na finansowaniu przez 100% rodziców. Dopiero miasta, powiedzmy włodarze miast, po zdobyciu medalu na Mistrzostwach Skandynawii w jakiś sposób dotowali ten sport. W międzyczasie ja odchodząc przekazałem pałeczkę właśnie dzisiejszym trenerom. Byli moi zawodnicy, Marek, Krzysiek i Marcin. Praktycznie dla mnie Marcin, Marek to byli jedni z lepszych zawodników, nie? No i widać było od samego początku, że czują te zapasy. Krzysiu doszedł po jakimś czasie do tej ekipy, mimo to, że naprawdę robią dobrą, dobrą robotę, bo to, co zrobili, to mamy dzięki nim, nie? Ja jestem też wdzięczny. Ja pochorowałem się troszeczkę, ale wróciłem od 3 lat już tu praktycznie zbawię się z dziećmi i mam nadzieję, że będzie to trwało, nie? A jakie będzie podejście niektórych osób w naszym mieście, czas pokaże, życie pokaże, bo dziś jesteśmy, a jutro już możemy nie istnieć jako klub. Zresztą tak jak prezes powiedział, dzięki wytrwałej pracy niektórych ludzi, nie?
Wśród najbardziej utytułowanych zawodników wywodzących się ze Świdwina są świętej pamięci Jurecki Marcin, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski seniorów, olimpijczyk z Sydney w roku 2000. Lucjan Gralak, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski seniorów. Wąsowicz Dariusz, srebrny medalista Mistrzostw Europy juniorów. Banaszczak Borys, medalista Mistrzostw Polski juniorów i młodzieżowców. Wojciechowski Karol, medalista Mistrzostw Polski, uczestnik Mistrzostw Europy. Śledź Kacper, złoty medalista Mistrzostw Polski kadetów, juniorów i młodzieżowców, uczestnik Mistrzostw Europy i świata. Korzystając z okazji, zarząd UKS Technik pragnie uhonorować zawodników klubu, którzy w znaczący sposób przyczynili się do rozwoju świdwińskich zapasów. Kacper Śledź, Wojciechowski Karol, Wilk Wojciech, Mateusz Śledź, Krycki Konrad, Parniak Dominik, Kępka Maciej, Kwaśny Krystian, Kawałko Filip, Grzelak Witold, Duda Michał, Maltański Sebastian, Rzemieniec Zbigniew. Bardzo prosimy o ustawienie się do pamiątkowej fotografii. Proszę teraz o wystąpienie prezesów UKS Technik Świdwin. Proszę o wystąpienie pana Banaszczaka Borysa, Wilka Adama i Kępka Mirosława. Pod okiem tych prezesów budowały się świdwińskie zapasy. Gratulujemy im pracy, tylu wychowanków. Myślę, że im się należą duże, duże brawa. Prosimy o wystąpienie pana burmistrza miasta, pana Piotra Felińskiego, pana starostę powiatu świdwińskiego, Zdzisława Pawelca i dyrektora szkoły, pana Daniela Nowaka. Szanowni Państwo, klub nie istniałby również bez zacnych sponsorów. Bardzo prosimy o wystąpienie pana Piotra Kupikowskiego, pana Szachnowicza Mariusza, pan wnuk Rafał, pan Miksel Wojciech, pan Kotula Kamil, pan Przemysław Mikietyński, i pan Marek Szymborski. Bardzo proszę o wręczenie odznaczeń. Srebrną odznaką Polskiego Związku Zapaśniczego dla trenera Marcina Popowa. Proszę o wystąpienie. Złotym medalem Polskiego Związku Zapaśniczego dla trenera Krzysztofa Kuligowskiego i złotego medalu Polskiego Związku Zapaśniczego trenera Marka Spychalskiego. Ogromne gratulacje dla zasłużonych trenerów i gorące brawa. Złota patera Polskiego Związku Zapaśniczego dla panów Banaszczak Borys, Marcin Popow, Krzysztof Kuligowski, Marek Spychalski.
Chciałbym tutaj poprosić obecnych trenerów, pana prezesa i byłego trenera pana Borysa Banaszczaka do tego, żebyśmy mogli panom podziękować.
To jest wielkie święto świdwińskich zapasów. Tutaj chciałbym ogromnie podziękować świdwińskim trenerom Krzysztofowi, Marcinowi, Markowi za to, że działają, że zachęcają młodzież do tego, żeby szli w ten sport, żeby się angażowali, żeby ten czas nie spędzali przed telewizorem, komputerem, smartfonem, ale żeby walczyli na takich salach, a potem brali udział w takich zawodach. To wielkie pokłony w ich stronę, ale też warto pamiętać o tych wszystkich, którzy przez te 50 lat te świdwińskie zapasy tworzyli, tak? Chociażby o obecnym dzisiaj Borysie Banaszczaku, tak, który też ma duży wkład, czy pan Tadeusz Małecki, który jakby rozpoczynał tą przygodę ze świdwińskimi zapasami. Myślę, że o wielu jeszcze zawodnikach, trenerach, prezesach można by było mówić dużo. Ja dzisiaj cieszę się, że dzięki zaangażowaniu naszych świdwińskich trenerów, że możemy gościć zawodników z całej Polski, kadetów, którzy przyjechali tutaj walczyć o swój awans w Olimpiadzie Młodzieży.
Zapasy w mieście to dyscyplina, która jest najbardziej utytułowana w ostatnim czasie i warto te sukcesy nagradzać. Serdecznie gratuluję wszystkim zawodnikom, pracownikom, trenerom klubu UKS Technik z okazji 50-lecia. To najbardziej utytułowany klub obecnie w naszym mieście. Życzę dalszych sukcesów młodzieżowców i rozwijania tego klubu we wszystkich kierunkach.
W tym momencie prowadzimy zajęcia w dwóch grupach wiekowych. Grupa młodsza, w której zajęcia prowadzi Marcin Popow i Borys Banaszek, i grupa starsza, w której zajęcia prowadzi Krzysztof Kuligowski i Marek Spychalski. Zapraszamy wszystkich przyszłych zawodników na zajęcia w klubie UKS Technik Świdwin. Zajęcia odbywają się w Zespole Szkół Rolniczych w Świdwinie, ulica Szczecińska 88.